Brak koncentracji zawodników Legii, bo myślę, że w momencie, gdy strzelili bramkę na jeden do zera, że mają już mecz wygrany, natomiast nasza drużyna zareagowała w idealny sposób. dwa jeden do przerwy i potem było wiadomo, że albo Legia się podniesie, albo my strzelimy trzecią bramkę, dlatego tutaj myślę, że jesteśmy bardzo zadowoleni. Tutaj Stal Mielec wygrała drugi raz z rzędu. Można pół żartem, pół serio powiedzieć, że to już nie jest przypadek.
Wiedzieliśmy, że z każdą minutą czas będzie działał na, na naszą korzyść i po prostu wykorzystaliśmy to. Fajna reakcja, fajna reakcja po pierwszej bramce i co, cieszymy się. Myślę, że cały Mielec się cieszy, bo, bo Stal to jest wizytówka tego miasta.
Dobre przyjęcie Molendy, no i tak jak powiedziałem przed momentem, tak samo jak pierwszego seta, tak samo i trzeciego, akcją przez środek, dobrze dograną piłką do Violetty Lach i skutecznie wykonanym atakiem przez środkową zamykamy set.